Każdy wie, co to jest rodzina i każdy wie, że to rodzina, a nie państwo jest fundamentem społeczeństwa. Jak państwo się nie wtrącało w rodzinę, to przestępczość nieletnich była o wiele mniejsza. Przyrost naturalny był o wiele większy, jak państwo się nie troszczyło o przyrost naturalny. Dlatego też proponujemy, żeby państwo się po prostu nie wtrącało w rodzinę, a rodzina już sobie poradzi.
Wszystkie partie, które do tej pory rządziły, a więc Prawo i Sprawiedliwość, Akcja Wyborcza Solidarność, Sojusz Lewicy Demokratycznej, Polskie Stronnictwo Ludowe, Platforma Obywatelska oczywiście, walczą z rodziną w ten sposób, że rodzinę ograbiają.
Rodzinie się odbiera wszystkie prawa. Prawo, jak oszczędzać na swoją przyszłą emeryturę, później w podatkach zabiera się na szkolnictwo czy służbę zdrowia i to urzędnik państwowy decyduje, gdzie, za ile i czego uczą się nasze dzieci, gdzie się leczą, za ile się leczą.
Tutaj milowy krok zrobiła Platforma Obywatelska, forsując ustawę o zwalczaniu przemocy w rodzinie, gdzie wprowadza jako żandarma i zarazem arbitra urzędnika państwowego w postaci skromnego pracownika socjalnego, zarówno w stosunkach między małżonkami, jak i w stosunkach między rodzicami i dziećmi.
Istnieją rodziny patologiczne. Nie można w pięciu milionach zdrowych rodzin robić ruiny i zaburzać stosunków. Po prostu. Trudno. Trzeba zacisnąć zęby i zrozumieć, że świat nie jest idealny. Ci, co chcą zrobić idealny świat, budują więzienie. W więzieniu rzeczywiście jest porządek.
Uważaj, Adasiu, bo jesteś bez kasku i pani kurator cię odbierze, tacie.
Niestety, póki państwo głosują na tych ludzi, którzy obiecują, że państwo pomoże rodzinom, no to państwo będzie pomagało tak długo, aż rodzina zdechnie.
Dziękuję bardzo, że pan jest na tym marszu i moja mama zbierała na pana podpisy.
Ojej, dziękuję bardzo. Podziękuj mamie. Podziękuj mamie. Dziękujemy.